Nazywano go Niezatapialnym, choć nie był bohaterem z brązu, tylko palaczem okrętowym, który całe dnie spędzał przy kotłach. Arthur John Priest schodził pod pokład, gdy inni wchodzili na promenady, i tam, w dusznym huku maszyn, ćwiczył najtrudniejszą sztukę – zachować zimną krew. Los rzucał go na jednostki, które dziś brzmią jak lista przeklętych nazw. RMS Titanic, HMHS Britannic, HMS Alcantara, SS Donegal, a także RMS Olympic i RMS Asturias. Jedne poszły na dno, inne ocalały po zderzeniach, a on wracał do pracy, jakby morze było surowszym szefem niż ludzie na lądzie. W gazetach brzmiało to jak cud, lecz on wiedział, że cud ma zapach sadzy. Przeżyć to nie wygrać, tylko wrócić do domu z pamięcią, której nie da się wywietrzyć. Niezatapialność nie oznacza braku strachu. Oznacza rutynę, dyscyplinę i ten ułamek sekundy, w którym wybierasz działanie zamiast paniki. Gdy schodził na brzeg, legenda była głośniejsza niż on sam, a w oczach miał jedno: szacunek do żywiołu i ciszę po alarmie.